Witajcie widzowie, dzisiaj gramy w Nie wybierz złych drzwi z Alanito Chiquito, czyli Alan i gry.
Siemanko.
Nie wiem, czy widzieliście, ale na samym początku jakiś gracz przez nas przeskoczył. Dobra, nie wiem, ja idę w te drzwi jak wszyscy, ale poczekajmy, bo nie chcę, żeby...
Au.
Dobra, ja idę tu, dobra.
Ginęłem właśnie.
Yy, a ci ludzie są też denerwujący, bo pokazują nam drzwi.
No, to jest bardzo dziwne.
Dobra, to nie patrzmy, nie patrzmy jeszcze.
Dobra.
Dobra, a nie, nie patrzmy, bo ona będzie szła. Chyba że czeka na nas. Dobra, wraca się. To. Dobra, nie patrzmy się. No, niech ona już. Dobra, to ja idę tu. O, złe.
A ja tu.
Ale widziałeś...
Dobra.
O, muszę od nowa?
No tak.
Dobra, to czekaj, to ja już idę.
Ci ile tam jest ludzi. Dobra. Nie wiem gdzie.
Czekaj na mnie. Czekaj na mnie. Dobra. Yy, to ja idę.
Czekaj, ja czekam, żeby oni sobie poszli.
Do, ale oni wszyscy... Dobra, no ja też. Dobra, możemy iść.
Ja myślę, że te też.
Ja tu. No. Yy, tutaj nikogo nie ma, dobra, to ja idę tu. Jest! Dobrze poszłam.
O, to idę za tobą, ja tu idę tu.
To ja... No, a ja...
Ach!
Och, dobrze, że tam nie poszłam, to ja idę tu.
Aha, dobra, ja to muszę od nowa, serio.
Czekam. Czekam, czekam na ciebie.
Ale na szczęście widać już.
No, i to jest właśnie dobre.
Tak. Że nie musisz od nowa zgadywać.
No, ale też jest fajne to, że ci ludzie nie widzą tych naszych odpowiedzi.
No, już. Dobra, wchodzę tu.
Dobra, to tutaj się nie patrzmy, bo oni tam idą. Ja się tam nie patrzę kamerą. Dobra.
Ja patrzyłem niechcący.
Tu idę i teraz pójdę tu. Dobra.
Dobra, idę za tobą. Mm.
Teraz boję się, cykam się tak szczerze.
Ja też.
Yy, chyba pójdę... Nie wiem.
Nie wiem.
Aha, źle.
Ja właśnie wiedzie. Teraz będzie tu.
No nie, poczekaj na mnie.
Ja wiem, jak to idzie.
Dobra, poczekaj na mnie.
Dobra.
Ja chyba też ogarnam, jak to idzie.
Raz, dwa razy jedno.
Dobra. Dobra, już idę, czekaj.
Dobra.
Gdzie ty jesteś? Przeszłaś już to? Tutaj, nie macie.
Gdzie?
Tu przeszłaś jeszcze jedno.
No.
Dzięki.
Tu. Aha. Sorry.
No dzięki, teraz już będziesz szedł sam, pewnie.
Dobra.
Bo już nie będziesz na mnie czekał. Na bank.
To mam iść? Nie.
Czekaj na mnie.
To jest jakieś dziwne tu pokaz. Ja?
Aha! A my takie, no co i...
Ja, co? Aha.
Aha! A my wszyscy takie aha! A, ty tutaj jest dziesięć minut i potem kolejne drzwi nowe. Aha, dobra.
Da, da, da. Aha.
Dobra, ej, czekaj, nie, poczekam tutaj na spawnie, bo tutaj jest za dużo ludzi.
No.
Nie, ja tutaj czekam. Ja czekam tutaj.
Ja też.
Bo za dużo ludzi idzie i to po prostu jest yy,
Ja tylko jedną przejdę.
za łatwe. Dobra, no ja też i potem już czekam na nich i...
Dobra, już tutaj nie patrzę się.
Ja też, ja patrzę. Ja idę tu. Ja, ja patrzę tylko przez ścianę.
Dobra, nikogo tam nie ma, nie ma. Dobra, to idziemy.
Mm.
No, chyba że ten typ. Dobra, nie patrzyłam.
Ja patrzyłam, niechcący.
Mm, tu. To teraz może ja bym poszła tu.
Nie wiem, idź pierwsza, ja tu.
Aha, źle. Dobra, to czekaj.
Mm, dobra, poczekam.
To już, to już idę.
Dobra, ja już poczekam.
Ja już idę tutaj.
Ja wiem, gdzie to teraz będzie.
Tu i...
Tu.
Dobra. I tu. No to dzięki temu typowi tam widać rip. Wtedy tu. I ja bym teraz...
Ja nie patrzę do typa.
Nie, ja też nie. Gdzie?
Co?
Nie wiem. Ty, ja nie wiem.
Mm, mm, ja chyba wiem. Tu. Nie!
Nie? Ja też myślałam, że tu.
Ja też.
Dobra, czekaj, to ja przejdę i czekam na ciebie.
Dobra.
O, tutaj są ty.
Aha, znowu ripnąłem na pierwszym. Aha, dobra.
Nieźle.
No ja się pomyliłem.
Dobra, ty tutaj się nie patrzę.
Dobra, ja już lecę tam do ciebie. Trudno, że jakiś gościu ze mną łazi.
I nieważne.
I teraz gdzie tu iść?
Dobra. Yy, tu, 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 tu.
Nie wiem. O dobra, dzięki.
Yy, dobra, nie, no ten typ musiał. Dobra, to czekamy, czekamy, bo on chyba tutaj już przejdzie, no.
No ten ty ale...
Kolejni idą. Czekamy.
Czekam, ja nawet nie patrzę, ja idę do ściany.
No ja też. A ja tutaj z tobą <laughs> pozostaję, nie, do dobra, idę do tej. Jak? Nie no, musi tam stać. Dobra, idą kolejni. Jak? Jak sytuacja, ten dalej tam stoi. Dobra, to jego tam zostawiamy i idziemy. Mm, nie wiem, cykam się.
Też.
Y, może...
Może ty idź pierwsza. O!
O, dobra, typek.
Akurat gość. No co ten typ robi?
Dobra, y... No nie no.
Dobra, już teraz ja...
Nie, nie patrzę. Ja nie patrzę.
Ja teraz nie wiem, gdzie iść.
Też. Y... Cykanie. Aha, no to poczekaj, przejdź i poczekaj.
No. Dobra, jestem na dwudziestym.
Dobra, to poczekaj na mnie. Ja przej- przejdziemy razem i poczekam.
Dobrze. Dobra.
Znaczy, no tam przejdziesz jedno i...
Nie przeszłem. Żeby... Ja jestem od razu już przy ścianie. Dobra?
Dobra, to już tutaj idę. Ona myśli, że ja nie widzę. I mi pokazuje drzwi.
Di, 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 di.
Czekaj, który tu był? Prawe czy lewe? Chyba prawe tu był.
Siema.
Tak, dobra. Yy, no to teraz to tu będzie.
Nie patrzę, nie patrzę, ja nie patrzę.
No ja też nie, bo tutaj idą kolejne.
Ja jestem w ścianie.
No ja też. Dobra. Idziemy? Czy tam ktoś jeszcze idzie? Tam idzie. Nie, idą, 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 idą.
Dobra, widziałem przez te...
Nie.
A ja widziałem przez to rip. Ja wiem, gdzie to siedzi.
Dobra, oni idą. Czekaj. No dobra. Mm. Ej, nie wiem. A tu, dobra. Yy, to tu.
Dobra, nie wiem, nie wiem.
Ej, totalnie nie wiem.
Też. To... Dobra. Do ściany.
Aha. Ja widziałam.
Aha!
Dobra. A ja widziałam.
Spadłem se.
No dobra, to ja tutaj będę.
A ja spadłem.
Dobra, jestem przy ścianie i czekam.
Dobra, a ja se spadłem niechcący.
Dobra, zaczęłam nagrywanie, bo to nie ma sensu, jak ty tylko tam idziesz. Ja tutaj stoję przy ścianie.
Dobra, ale ty też...
Dobra. To jak tam sytuacja u ciebie? Blisko jesteś czy daleko?
Mm, blisko, blisko.
Dobra.
Gdzie ty?
Przy ścianie.
Jeszcze nie tu. Tu.
Przy ścianie stoi. O, widzę cię już.
O, gdzie?
No, tu.
Dobra, siema.
Dobra, ej, nie no, nie, ja tam się nie patrzę.
Nie patrzę.
Ja nie patrzę, nie widzę. Bo kamerę mam gdzie indziej.
Aha, a ja przy ścianie.
To one tam, one mają chyba laga mózgu, bo nie wiedzą.
Totalnie. To jest w tobie.
No nie mają chyba laga mózgu, bo nie wiedzą. W sumie ja też miałam. <laughs> Nieraz.
No, bez kitu.
No nie no.
No. Ile masz drzwi?
Yy, mam jeszcze tylko sześć minut tutaj jakby.
Ja dwadzieścia dwa.
Dobra.
Ja myślę, że tu. O, zgadłem.
No.
Dobra.
Yy,
Dobra.
nie wiem.
Nie patrzę.
Nie wiem. Nie wiem.
Dobra.
No dobra, to nie wiem.
Nie wiem, ja myślę, że... Nie wiem.
Mm. Nie wiem, ja się boję.
Dobra.
Mm, tu idę. Jest!
O, dobrze.
A tu?
To jest dopiero pytanie.
Nie wiem totalnie.
Ej, jeszcze trzy minuty mamy.
No bez kitu. Y, nie wiem, nie wiem, boję się.
Mało trochę. Ja też, że odpadnę.
Aha, dobra. To to ty tam przejdź i poczekaj na mnie.
Dobra, zdążysz trzy minuty?
Nie wiem, ale chyba tak, bo to już są pokazane, więc powinnam zdążyć.
Dzięki.
Twoje zdrowie.
Dzięki.
Bo jakby tutaj nie było pokazane, to bym nie zdążyła.
No, a ja w ogóle nie wiedziałem, gdzie typa poszedł.
Dobra.
Ryknęłem.
Aha.
Aha.
Fajnie. <laughs> Bardzo.
No bardzo. Ty już jesteś tam, ja dopiero idę. Gościu sobie ryknął.
Dobra, jestem już tutaj, czekam.
Dobra, biegnę, ale biegnę. Ile masz w ogóle drzwi? Ja dwadzieścia pięć.
dwadzieścia dwa.
Już prawie jestem.
Ok. No. No właśnie widzę, że jesteś już blisko.
Au, au, au.
Mi pokazuje, a ten nie. Dobra, dobra, w końcu poszedł tu.
Gdzie? Dobra.
Dobra, nie widzę. Nie wiem. Czekaj, które to były?
Trzeba jeszcze tu, no.
Ano. Dobra.
Dobra, teraz już jest ryzyk.
No, ja nie widziałam kompletnie, gdzie oni szli.
Ja też.
Mm. Nie wiem.
Też.
Aha.
Aha.
Dobra.
Dobra, nie patrzę.
Też. Nie widzę.
Nie widzę.
Dobra.
Dobra. Gdzie idziesz?
Y, tu, tu.
O, dobrze.
Dobra, nie wiem. Dobra, no tutaj nie ma tych ludzi.
Ja myślę, że tu.
Mm. To idź.
Nie wiem, boję się.
Ja też. Aha, no.
Aha, dobra.
Aha, ale miałeś rację. To nie... Aha, znowu widziałam, gdzie ona szła.
No co za... Dobra, nie widziałem.
Ja też. Mm.
Myślę, że...
Jest! Na farcie!
Na farcie!
Dobra, nie patrzę.
Dobra, nie widziałem.
Ja też.
Ja tak na farcie.
Dobra. Ej, nie wiem!
Ej, poczekaj, bo ci jakiś bacon zbliża.
A no fakt.
Dobra, już tu jest. Ja w ogóle na farcie to zrobiłem.
No ja też. Dobra, nie wiem.
Dobra, nie wiem, totalnie.
Dobra, strzelam. Pewnie tu. No, no bo to jest pewnie tak to dwa razy, tak pewnie.
No to teraz tu.
Pewnie, nie wiem, ja się boję.
Co?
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 Aha.
Aha.
Dobra, to ja przejdę i czekam.
Dobra, my tego nie przejdziemy.
No na bank. No, minuta.
A ja chcę, szkoda, że nie mam tu robuxów.
Hmm. A patrz, tego, tego to tam dużo. Nie ma szans, że my to...
No nie ma szans.
Więc jak się skończy ta minuta, to po prostu kończymy odcinek, jak już minie ta minuta.
No.
No to kompletnie nie ma sensu już wtedy.
No. Totalnie.
No. Jeszcze te ostatnie pięćdziesiąt sekund i kończymy odcinek.
pięćdziesiąt. No równo.
To ja tutaj tak wyjdę, żeby ci pokazać.
Prawie jestem.
W sumie tym typom też pomagam, ale w sumie dobrze. Niech to przechodzą szybko. Dobra, jesteśmy mega blisko. Dobra, idziesz już.
Cześć, cześć. No gdzie, gdzie, gdzie?
Cześć, cześć.
To jest pytanie, gdzie?
No właśnie. A, tu, dobra.
Aha, dobra.
No w sumie niech se pomagają nam. Tu.
No, niech nam pomagają.
Tu.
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 Tu. Może przejdziemy.
Tu.
O Boże.
No już nie, no już zgubiliśmy.
No i nie wiem.
Już go zgubiliśmy. dwanaście. No i coś to
Dawaj, po prostu strzelaj. Czy tu jest?
No. A jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i wbijajcie na kanał Alan i Gry. Pa, pa!